Witajcie, kochani, witam serdecznie wszystkie koziorożce. Zobaczmy sobie, co dla Was na kolejny tydzień. Co dla koziorożca? O, wow. Główna energia to as mieczy. To zobaczymy, o co chodzi. Uuu, prawda. Ja tutaj czuję, że coś tutaj się nieszczerego dzieje. Zaraz zobaczymy, gdzie są moje karty wyroczni. Zobaczymy jeszcze, dopowiemy sobie. Ktoś tutaj jest zagubiony, wiecie co? Jest dziewiątka, też 36, 7 może mieć znaczenie. Ktoś tutaj jest zagubiony, bo jest jakaś nieszczerość. Więc potrzebujesz kierunku, żeby ktoś pokazał ci kierunek, w którą stronę iść. Zobaczmy sobie jeszcze z tych kart, co jeszcze. Aha. Ha. Wiecie, dla niektórych osób tutaj może być tak, że się dowiedzieli, że są drugą osobą. Że są drugą osobą i macie jakby dowody na to, że ta druga osoba was zdradziła. I to jest jeszcze nie wszystko, bo tutaj patrząc na tarota, to tak. As mieczy to jest wasza główna energia. To jest prawda. To jest wyjście prawdy na jaw, tak? Odcięcie też czegoś. Wy jesteście w szóstce mieczy, czyli odejście. Chcecie poprawy sytuacji, odchodzicie od czegoś. I wyzwaniem jest siódemka mieczy, czyli to mogła być zdrada. To mogło być jakieś kłamstwo. Więc może to dotyczyć oczywiście też pracy, finansów, tak? Ktoś mógł was tutaj oszukać. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Dlaczego mamy... Wiecie, ktoś z was... Aha, jeszcze przypominam, że to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym, prawda? Bo jesteśmy na różnym etapie. Po prostu bierzcie z niego to, co jest, czujecie, że jest dla was. Że jest dla was i odrzucajcie całą resztę. No dobrze, <laughs> wracamy. Wow. Może to dotyczyć... Ja czuję, że tutaj wy jesteście obecnie w tej energii kapłanki i jednocześnie cesarzowej, wyobrażacie sobie? To jest dopiero połączenie. I jest ten as mieczy.
Że wy tutaj czuliście, że coś jest nie tak. Ktoś tutaj czuł, że jest jakaś nieszczerość i wy jesteście teraz w tej energii i ja chcę powiedzieć o tej prawdzie. Ja chcę się dowiedzieć. No dobrze, dlaczego jesteście w szóstce mieczy? No sprawiedliwość i diabeł. Tutaj ktoś ewidentnie został źle potraktowany, tak? I wy chcecie tej sprawiedliwości i jednocześnie odchodzicie od jakiejś sytuacji. Idziecie w jakąś przestrzeń bezpieczną dla was. <clears throat> To może być podróż też, tak? Wyjeżdżacie skądś. Albo chcecie tego, bo wy się tak widzicie. Chcecie tej sprawiedliwości, bo tutaj spójrzcie, ile kart tutaj pokazało właśnie, że jest coś nie tak, tak? Ktoś został oszukany, zdradzony, okłamany. Dlaczego waszym wyzwaniem jest siódemka mieczy? Wow. Jeżeli, to będzie bardzo specyficzne, ale jeżeli ktoś ma do czynienia ze znakiem powietrza, bliźnięta, waga lub wodnik, to jest ten król mieczy, no to tutaj była zdrada. Jest trójka kielichów, tak? Tutaj mogła być zdrada właśnie, albo jeśli chodzi o pracę, no to tutaj ktoś, z kim jesteście w jakiś sposób finansowo powiązani, za waszymi plecami coś robił, nie wiem, z inną firmą, z innym biznesmenem, coś takiego, tak? Jeśli chodzi o finanse tutaj. Więc, no ale spójrzcie. Wy wiecie. Czekajcie, widać tę kartę? Widzicie? Macie dowody. Czekajcie. Ach, tak mnie denerwuje ten telefon ostatnio. Po prostu cały czas się zmienia to ustawienie. Nie można, nie wiem jak to zrobić. <clears throat> Więc tak to wygląda. Jest tutaj, dowody są. Ktoś tutaj zostaje właśnie... To coś tu wychodzi na jaw. Ok? No i tak, skąd tutaj się wzięła ta sytuacja? No jest dwójka kielichów i jest król pentakli. Pojawiła się po prostu osoba trzecia. Pojawił się ktoś, kto może jest zamożniejszy, lepszy od was w jakiś sposób. Może wy tak widzicie po prostu tę osobę, wcale ona taka nie musi być, tak? I był związek.
No była rodzina nawet. Albo wiecie, jeśli o pieniądze, no to umieśćcie sobie to, co ja mówię, tak wiecie, w innym kontekście. Staram się tak mówić, żeby... Więc był tutaj jakaś, była współpraca, była jakby rodzina, związek. I wy byliście bardzo cierpliwi co do tej osoby. Wy ją akceptowaliście taką, jaka, <clears throat> przepraszam, jest. No ale tutaj, wiecie, albo ktoś wpakował wam się do związku, ktoś tutaj przyszedł i to była osoba, która jest, tu jest ta dziewiątka kielichów, osoba, która jest bardzo pewna siebie, jakiś singiel, singielka, tak? I po prostu przyszedł jak po swoje, jest rycerz buław. Więc tak tutaj to wyglądało. No masakra jakaś straszna, naprawdę. Więc dobrze, co do was idzie? Najbliższa przyszłość. Jest cesarz, sąd ostateczny i paź mieczy. No wow. Dowiadujecie się czegoś. Po prostu dowiadujecie się, szukacie, być może, nie wiem, od osób, online, cokolwiek, dowiadujecie się czegoś, bo ten paź mieczy to jest właśnie osóbka, która się dowiaduje. To jest taki mały detektyw, tak? I dzięki temu jest przełom w tej sytuacji, bo wiecie, wy byliście w tej kapłance, wy czuliście, że coś jest nie tak, ale nie mieliście potwierdzenia. I to jest właśnie to potwierdzenie, te rachunki, to wiecie, ten dowód na zdradę, powiedzmy, tak? Być może ktoś zatrudnia detektywa, naprawdę. I ten detektyw się dowiaduje, ale dzięki temu wy wchodzicie w tę energię cesarza i macie kontrolę znowu nad sytuacją, tak? Bo wcześniej byliście oszukiwani, a teraz odzyskujecie kontrolę. Co przychodzi z zewnątrz? Ósemka mieczy, królowa kielichów i szóstka buław. Wiecie co, ja myślę, że dla kogoś tutaj przychodzi rzeczywiście ktoś, jakaś nowa osoba, która jest pełna miłości, pełna wsparcia dla was i jesteście zauważeni przez tę osobę. Ona was widzi jak kogoś na scenie, tak? Czyli jest zapatrzona w was. Może ona jest blisko was. Może ją już znacie. W każdym razie pojawia się ta osoba, ale wy jesteście w tej swojej takiej klatce mentalnej, czyli w tej ósemce mieczy. Być może boicie się wyjść do tego, zamykacie się, budujecie wokół siebie mur, tak? Bo No bo się boicie, bo byliście zranieni. Może to jest za wcześnie. Wiecie, to nie musi być taka znowu szybka przyszłość, to co przychodzi z zewnątrz. To jest po prostu ktoś, kto daje wam wsparcie, tak? To nie musi być nowa miłość. To może być siostra, może być brat, kochająca osoba, która daje wam wsparcie. Przyjaciel, przyjaciółka. Czego wy się boicie? Na co macie nadzieję? O wow, ale karty. Są kochankowie, siódemka kielichów i rycerz kielichów. Wiecie, z jednej strony macie nadzieję na nową miłość, na nowy związek, na coś pięknego, że się wydarzy w waszym życiu. Ale z drugiej strony, no boicie się, że to będzie ta siódemka kielichów, tak? Czyli znowu będą jakieś kłamstwa, oszustwa, znowu jakieś obietnice bez pokrycia i tak dalej. <clears throat> Zobaczmy, jaki jest rezultat. Jest rydwan. Może być podróż dla kogoś. Królowa mieczy oraz królowa pentakli. Piękne energie, powiem wam. Bo tak jakby jesteście w zgodzie ze swoją prawdą, jesteście sprawiedliwe dla siebie, dla sytuacji i czujecie się właśnie jak ta królowa pentakli, czyli mam wszystko, mam wszystko, czego potrzebuję. Więc to jest niesamowita energia i w sumie z taką energią możecie wtedy wejść w kolejny związek, bo już potraficie odróżnić kłamstwo od prawdy, bo już znacie swoją wartość, nie dacie się tak, wiecie, wciągnąć. Jak to powiedzieć? Wiecie, ja sobie zawsze myślę, czasami ktoś mówi, ale naiwny był, ale była naiwna, bo weszła w związek z jakimś tam oszustem. No ale z drugiej strony wyobrażacie sobie życie bez bycia naiwnym? Czy mamy nie ufać każdej osobie, która pojawia się na naszej drodze? Mamy po prostu uczucia być tą królową mieczy tak non-stop. Odrzucić to wszystko. No nie da się tak. Musimy ufać ludziom, tak? A jeżeli trafimy na kogoś, kto próbuje nas oszukać, no to co zrobić? No trudno, no nie mogliśmy... Ja sobie zawsze mówię, nie będę żyła tak, że nie ufam nikomu, bo ktoś mnie zranił, bo ja nie chcę tak żyć. Ja chcę czuć moje serce, tak? Ja chcę ufać ludziom, a jeżeli trafię na takiego, który mnie oszuka, no to trudno, to trudno. Przepłaczę i idę dalej, bo ta jedna osoba nie jest warta tego, żebym ja nie ufała innym ludziom, żebym nie miała bliskich związków z innymi osobami, tak? Żebym nie dawała swojego serca innym, żebym nie bała się brać serca od innych też. To nie chodzi tylko o związki, ale o przyjaźń, o wszystko. Więc się rozgadałam. Macie piękną energię tutaj. Wyjdziecie z tego, co teraz się dzieje, z tych niewiadomych, z tego kłamstwa, z tego, co tutaj się wydarzyło. Zobaczmy jeszcze, jaka jest rada od liczb anielskich. I ufajcie, kierujcie się sercem.
Bo czy warto przeżyć nasze jedno, jedyne życie właśnie jak król, królowa mieczy, bez serca? Byłoby smutne, bez sensu zupełnie. 911. Jesteś wołany. Wow. Przez górę? Jest 9. Coś się kończy, to jest koniec cyklu i dwie jedynki, nowy start. Coś się kończy, coś się zaczyna. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają dla was tutaj. Wiecie, no to jest cykl, tak? Wszystko idzie w cyklu. Więc chociaż zawsze mówimy, że to, co dobre, nie trwa wiecznie, ale pamiętajmy, że to, co złe, też nie trwa wiecznie. Ono się w końcu skończy. I życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kochane koziołki. Miejcie się dobrze. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.